W zasadzie powiem, że tego nie pamiętam, bo jak tu byłem ostatni raz, to stadion wyglądał zupełnie inaczej. Tą część stadionu, która teraz jest oddana z szatniami, jeszcze była w trakcie budowy. Pamiętam raz chyba trener Probierz nawet tam siedział na górze jakiś mecz, jak, jak, jak nie mógł być z nami na, na ławce rezerwowych. Więc wiele się zmieniło. Miło, miło to zobaczyć wszystko, że idzie w dobrym kierunku. Szkoda, że tak długo, ale mówię, zawsze, zawsze lepiej jest mieć coś niż nie mieć nic, prawda?
Nie no, mogę powiedzieć, że na pewno robi ogromne wrażenie ten stadion. Wiadomo, jeszcze yy, trochę brakuje do ukończenia, ale te dwie, to, można powiedzieć, te dwie trybuny robią wrażenie i, i sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, gdy już będzie ukończony ten projekt, ale, ale widać właśnie, że to naprawdę będzie piękny stadion i, i tylko można życzyć sukcesów Jagiellonii, bo to na pewno będzie spowodowane, czy, czy stadion będzie w pełni zapełniany, tak? Yy, no jak tutaj byłem z Polonią, to nawet nie pamiętam, którędy chodziliśmy do szatni, czy tędy, czy tędy. No to tędy, no, ale teraz wszystko się zmieniło, że widać, że na plus. Jak już, jak już mówiłem, no tylko, tylko mam nadzieję, że Jagiellonia będzie wysoko w tabeli, a, a wtedy tutaj może będzie stadion pełny i, i świetna atmosfera.
No zmiana, no trochę już więcej zrobionych trybun. I cóż, no murawa troszeczkę gorsza, ponieważ no wiadomo, że klimat w Polsce jest taki, a nie inny, ale na tą, na tą chwilę jest i tak bardzo dobre, jeżeli porównamy inne boiska w Polsce.
Cieszymy się bardzo, że możemy w tak dobrych warunkach przygotować się do meczu z Litwą i, i rozegrać na nim spotkanie. Stadion rośnie w oczach, piękny obiekt i oczywiście płyta również, jak to zawsze w Białymstoku, na, na bardzo dobrym poziomie.
Znaczy na pewno będzie to nowszy stadion, chociaż w Toulouse także się remontuje nasz stadion, więc zobaczymy po, po już po zakończeniu budowy, jak to wszystko będzie wyglądało. Mam nadzieję, że i nasz, i tutaj w Białymstoku będą bardzo piękne.
No oczywiście, wiadomo, jak tutaj grałem ostatni raz, to była naprawdę świetna murawa i yy, na pewno yy, najlepsza w lidze. To, to, to wiele, wiele osób mówiła i teraz też jest bardzo dobra. Chociaż teraz wiadomo, we Włoszech są podobne murawy, bo jest cieplejszy klimat, ale, ale tutaj na pewno świetna atmosfera i nic nie będzie nam przeszkadzało w jutrzejszym meczu, więc wyjść tylko na boisko i odnieść zwycięstwo.
Murawa się zmieniła, to zawsze była jedna z najlepszych w lidze, dlatego akurat murawę, murawę wspominam z miłym zawsze akcentem.
Jasne, bardzo cieszymy się z tego, że drużyna przyciąga kibiców, że, że myślę już ustaliła się taka grupa ludzi zainteresowana grą zespołu reprezentacji Polski Under dwadzieścia jeden. No i oczywiście traktujemy to również jako zobowiązanie do tego, żeby jak najlepiej się w takim meczu zaprezentować.
Powiem szczerze, że liczę na to, że przyjdzie około pięć tysięcy kibiców. Słyszałem, że, że frekwencja będzie naprawdę niezła.